Witam wszystkich i przede wszystkim chciałem podziękować Jezusowi, że tu mnie przyprowadził i mogę powiedzieć wam o swoim świadectwie. Postaram się też, żeby to było szybkie świadectwo. Mam trzydzieści pięć lat, mam na imię Wojtek i jestem z Oświęcimia i też w młodym wieku wyjechałem za granicę. Zacząłem, pochodzę też z rodziny rzymskokatolickiej. W młodym wieku wyjechałem za granicę, zacząłem zarabiać dobre pieniądze. I, i choć miałem świadomość całe życie, że ten Bóg gdzieś jest i na pewno jest odpowiedzialny za moje stworzenie, to świadomie go odrzucałem. Tak siedząc tutaj też, jak się modliłem, to miałem takie przeświadczenie, że moje życie z Bogiem do trzydziestego piątego roku życia wyglądało tak, że ja otwierałem te drzwi, jak on tam koła-, kołatał do tych drzwi, tak zaglądałem i, i widziałem, że jest i z powrotem te drzwi po prostu zamykałem i wracałem do swoich, swoich, swoich rzeczy, które mnie zniewalały, a było tego bardzo dużo. Nie chciałbym się na tym skupiać, tak tylko przejdę tak szybko, bo y, dla mnie ważniejsze już w tej chwili jest to, co się wydarzyło, co się wydarza w moim życiu od miesiąca i pięciu dni. Byłem, byłem zniewolony, y, y, mając pieniądze, y, y, popadłem y, y, no, w rzeczy złe. Wróciłem po pewnym czasie, gdy już miałem dużo kasy, wróciłem do Polski. Myślałem, że uda mi się tu jakoś to wszystko ustatkować. Niestety nie miałem wsparcia w rodzinie, bo rodzice są od lat y, y, alkoholikami. I tak się zdarzyło, że też po wieloletnim związku odrzuciła mnie dziewczyna i zacząłem szukać y, uciechy w narkotykach, w pornografii. Później do tego doszła, y, y, niestety jeździłem też do domów uciech i tam próbowałem gdzieś y, zapełnić tą pustkę, którą miałem w sercu. Y, ale za każdym razem jak, y, czy to były narkotyki, czy to były takie inne rzeczy, za każdym razem ta pustka y, dalej powstawała. I, i tak w pewnym momencie trafiłem na y, książki związane z okultyzmem, z magią, z szatanizmem i, i też zafascynowany tym światem y, przestępczym pomyślałem sobie, że jak oddam, y, oddam swoje, swoje życie y, temu złemu, to on coś w moim życiu zmieni. Ale niestety no, <laughs> no nie, zmieniał, bo zmieniał, ale na coraz gorsze rzeczy i doprowadziło mnie to już do takich stanów, że miałem depresję, schizofrenię yy, i postanowiłem, że, yy, że postanowiłem, że po prostu odbiorę sobie życie i nie będę, yy, że nie ma sensu żyć na tym świecie, bo po co żyć w takim świecie, w którym wszystko, co, co ja sobie dostarczam, to to wszystko mnie tak i tak niszczy. I gdy już podjąłem tą ostateczną decyzję i wielokrotnie wychodziłem na strych i tam sobie po prostu przygotowałem sobie swoje miejsce odejścia i gdy, gdy zakładałem sobie tą pętlę, Zawsze dochodziła do mnie taka myśl, że co ty, człowieku, robisz? Przecież jesteś, jesteś stworzeniem Bożym. I potrafiłem na haju wrócić i zacząć czytać Biblię, ale tak jak wcześniej powiedziałem, no to było takie coś, że przeczytałem Biblię, aha, jest ten Bóg i na drugi dzień wracałem do tych wszystkich złych rzeczy. I gdy już byłem na skraju wytrzymania takiego emocjonalnego, psychicznego, zwijałem się dosłownie we własnym pokoju z bólu. Bóg poprzez współczesny internet dał mi możliwość natrafienia na tego Syna Bożego, który już tyle idzie z Bogiem. A z racji, że trochę spędziłem czasu nad różnymi książkami, postanowiłem, że okej, dobra, że ostatni raz spróbuję, że pojadę i sprawdzę, czy ten faktycznie Jezus, o którym gdzieś tam słyszałem, czy On żyje, czy że On istnieje. I, i tak się złożyło, że y, zadzwoniłem do Beniamina. Było to w, y, dwa miesiące temu, to już było, i Beniamin powiedział, że wyjeżdża na Woodstock i nie da rady. Nie będę ukrywał, że w tym momencie się trochę podłamałem, ale coś w sercu mi podpowiedziało i napisałem sobie kartkę. Y, zadzwoń do Beniamina Wojtek z trzema wykrzyknikami. I oczywiście nie zadzwoniłem po tygodniu, tak jak mi powiedział. Te złe rzeczy, które mnie trzymały, dalej mnie trzymały, ale po tych trzech tygodniach zobaczyłem tą kartkę i w myśli miałem, że kończę ze sobą, ale mówię, dobra, dam ostatnią szansę. Już po raz kolejny to była ostatnia szansa oczywiście. Ale wtedy powiedziałem, że mm, albo teraz, albo nigdy. I postanowiłem, że do Beniamina y, zadzwonię. I zadzwoniłem i po raz pierwszy spotkałem się w życiu, bo w życiu wiele osób mnie skrzywdziło, wiele osób mnie odrzucało. I pierwszy raz w życiu się spotkałem z takim czymś, że on do mnie powiedział, że słuchaj, jutro jesteś u mnie w Katowicach, porozmawiamy. I ucieszyłem się bardzo, no ale <laughs> to moje ucieszenie długo nie trwało, bo postanowiłem się z tego szczęścia naćpać. I, i niestety, mm, gdy, gdy zasnąłem i na następny dzień się obudziłem, w myśli miałem tylko to, że, że się z chłopakiem umówiłem, ale coś mi cały czas w głowie podpowiadało, że człowieku, co ty robisz, co ty jesteś, przecież ty jesteś taki silny, patrz co ty robisz, ty handlujesz narkotykami, ty je bierzesz, ty przecież masz swoje życie, po co ci jakiś, po co ci jakiś Jezus? I wtedy y, tak bardzo chciałem jeszcze odlecieć, ale coś sprawiło, że nie dałem rady i pierwszy raz po siedmiu latach wsiadłem do samochodu, nie będąc na haju, i pojechałem do tego wspaniałego Syna Bożego. I jeszcze wam powiem taką rzecz, że załadowałem torbę wszystkimi książkami o okultyzmie, o szatanie, o wszystkim, co miałem, wszystko, co znałem. I przyjechałem do niego i chciałem po prostu tak naprawdę y, jeszcze wtedy, dziś to rozumiem, co chciałem zrobić, że chciałem wystawić tak naprawdę Jezusa po raz kolejny na próbę, bo chciałem sprawdzić, czy Czy to możliwe, żeby człowiek od ośmiu lat głosił Słowo Boże i, i tak gorliwie i tak mocno w to wierzył? Ale Beniamin y, swą mądrością ukrócił momentalnie to całe zdarzenie, bo ja chciałem z nim zacząć rozmawiać o szatanie, o takich rzeczach, ale on mówi: stary człowieku, czy ty chcesz się y, nawrócić, czy chcesz, żebym cię, żebym ci opowiedział Ewangelii? Ja, i w tym momencie powiedział, żeśmy się mm, przeszli. I tak idąc, on mnie ewangelizował. Po pewnym czasie doszliśmy do pewnego parku, tam zaczął się nade mną modlić i, i, i to jest, to chciał, chciałbym wam teraz opowiedzieć, to po prostu jest, dla mnie jest niesamowitym przeżyciem. Wiem, że ciężko wyrazić słowami pewne rzeczy, ale gdy się tak nade mną modlił, ja w tym, w pewnym momencie padłem na kolana i tak klęcząc, mm, nie wiem, co się w zasadzie wydarzyło, ale coś mnie tak powaliło na ziemię, że padłem i, i mnie odcięło wręcz. I gdy tak, gdy Beniamin mnie podniósł z tej gleby, z tej ziemi, powiedział mi, czy chcesz wyznać swoimi ustami, chcesz przyjąć Pana Jezusa i chcesz się ochrzcić w imię Jezusa? Ja powiedziałem, że tak, że chcę to zrobić, ale on wtedy też mi powiedział, że słuchaj, pójście za Jezusem to nie jest taka chwilowa przejażdżka. To jest zerwanie ze wszystkim, co dotychczas w twoim życiu było. To jest odrzucenie wszystkiego, a na tą chwilę yy, w domu jeszcze miałem dość taką pokaźną, yy, dość taką pokaźną uprawę konopi, bo, no bo to było moje życie i, i postanowiłem wtedy, że dobra, trzydzieści pięć lat życia, depresji yy, i niszczenia własnego ja, że pora z tym skończyć. I, i powiem wam tak, że mm, ochrzciłem się, Beniamin jeszcze ze mną porozmawiał, ale yy, mimo to, że przyjąłem Jezusa, to wracając samochodem do domu, yy, przez chwilę w moich myślach, czy nawet nie w myślach, bo to było taki podszept z tyłu głowy, który zaczął mi mówić: stary, to, że przyjąłeś Jezusa, to jedno, ale może byś nie chciał być na haju, przecież stary, od siedmiu lat byłeś codziennie na haju. I gdy już byłem przed samym domem, po prostu opadłem z tak sił, że gdy szedłem do domu, zasnąłem. Następnego dnia obudziłem się o godzinie jedenastej i, i postanowiłem, że pójdę i zacznę, bo mam w domu dość konkretny remont, który rozpocząłem już jakiś czas temu, ale nie mogłem go nigdy ukończyć, bo zawsze byłem na haju. I postanowiłem wtedy, że spróbuję, no może coś zrobić. No ale jak to ze mną przez siedem lat yy, Wszystkie funkcje, wszystko co robiłem, dla mnie pójście do sklepu, który mam piętnaście metrów od domu, było wyzwaniem i musiałem po prostu coś sobie dostarczyć. I wtedy postanowiłem, że dobra, to zacznę pracować i gdy kułem młotem wylewkę betonową, yy, coś się wydarzyło, że w mojej głowie zaczęło kołatać taka myśl, że ty nie potrafisz nic zrobić, człowieku, przecież ty jesteś tak słaby, że ty musisz się yy, po prostu dalej yy, naćpać. I coś powaliło mnie na, yy, i w tym momencie, gdy byłem zgięty, coś wyprostowało mnie, zaczęło jakieś dziwne słowa, yy, języki wypływać z mojego, yy, z moich ust i padłem na ziemię już drugi raz w zasadzie i zemdlałem. Oblały mnie takie poty, gdy jak wstałem, byłem cały mokry. I tak się przeraziłem, że wbiegłem do pokoju i zadzwoniłem do Beniamina, bo, bo myślałem, że mnie coś opętało. I gdy mu opowiedziałem, co się stało, on mnie uspokoił i powiedział: człowieku, Duch Boży przez ciebie przemówił, teraz to ci już nic nie ruszy, idziesz z Panem Jezusem. I wierzcie mi lub nie, ale dziś stoję przed wami, yy, mija miesiąc i pięć dni i patrzę na was, patrzę na ten świat i to wszystko, co widzę, wydaje mi się po prostu, jakbym przez trzydzieści pięć lat miał zamknięte oczy, miał zamknięte uszy i nie widział i tego, ile razy Pan Bóg do mnie przemawiał, ile razy kołatał w te drzwi, ja tylko zaglądałem i znów chciałem na własnych zasadach żyć. Jest to ciężkie, bo powiem, było to ciężkie, ta decyzja była bardzo ciężka, ale ulga, którą Jezus mi przyniósł i to, że tutaj stoję dzisiaj przed Państwem i do was przemawiam, to jest tylko i wyłącznie Jego zasługa i jeszcze raz chciałbym Mu podziękować za, za to wszystko, co dla mnie zrobił. I tak na koniec chciałbym powiedzieć takie coś, bo siedząc tutaj weszła mi do głowy taka myśl, że kiedyś nie wiedziałem, kim jestem. Kiedyś nie wiedziałem, dokąd zmierzam i kiedyś nie wiedziałem, jaki jest mój cel w życiu. Dzisiaj wiem, kim jestem. Dzisiaj jestem Synem Bożym. Wiem, po co, yy, dokąd zmierzam. Zmierzam do wieczności i wiem, jaki jest mój cel w życiu. Cel w życiu mój jest taki, żeby ewangelizować i żeby ludziom nieść nowinę tego, jak mnie podniósł z całego bagna i z całego syfu. Dziękuję.